Biorę za wróżbę pomyślnego losu miłe witanie, słowa dobrych życzeń i mam nadzieję, że dziś narzeczoną do ślubu wiodę na szczęście. Ty, miłe dziecko, delikatnie stąpaj białą stopą. Ten chłopiec to jest syn Agamemnona? Hmm. Zbudź się. Na szczęście. Na ślub swojej siostry. A teraz witaj kochanego ojca. Agamemnonie, panie mój czcigodny, rozkazom twoim jesteśmy posłuszne. Tak trzeba, córko. Z moich wszystkich dzieci zawsze najbardziej ty kochałaś ojca. O cóż mam się bardziej troszczyć, niźli o córkę? Tak będzie. Ty mi rozkazuj i ja służę. Piękna to mowa, ale twoich czynów tym samym słowem nazwać nie potrafię. Wyjdź no tu, córko, bo przecież znasz wszystkie zamiary ojca. Tylko płaszczem otul brata swojego, Orestesa, dziecko. Skąd zacznę mówić o swoich nieszczęściach? Bo były wszędzie. Na samym początku, na samym końcu i, i w środku i zawsze. Wiem wszystko. Wiem też, co chcesz mi uczynić. Nie męcz się. Już nie mów.
Przed kim uciekasz, dziecko? Nie czas na delikatność w naszym położeniu. Zostań. Mniejsza o godność. Nam potrzeba pomocy. Ciężkich przez ciebie on doświadczy cierpień. Dziecko, odchodzisz? Zostawisz matkę?